912 ambulance, 75-year-old male, back pain. It's 211 Silver Hollow Road.
Smartfony towarzyszą nam już wszędzie. Są w naszej kieszeni czy torbie przez cały dzień. Zerkamy na nie przynajmniej kilkadziesiąt razy dziennie. A ile razy zastanawiamy się, co tak naprawdę to urządzenie o nas wie? Ogólnie przeciętnego użytkownika niespecjalnie to interesuje. A powinno, bo taki telefon może o nas wiedzieć więcej niż my sami. Rozwój telefonów komórkowych zmienił nasze życie. Najpierw z budek telefonicznych i zaciszy mieszkań wślizgnęły się one do naszych torebek i kieszeni, dając nam możliwość komunikacji na odległość z niemal dowolnego miejsca na ziemi. Ale to był dopiero początek. Stałe podłączenie do internetu i techniczne zaawansowanie urządzeń radykalnie zwiększyło nasze możliwości komunikacji ze światem, zdobywania informacji, dokumentowania tego, co się dzieje wokół nas i dzielenia się tym z innymi. Współczesny smartfon to zupełnie inne urządzenie niż komórka sprzed dekady. Bardzo rzadko jednak zastanawiamy się nad tym, jak wiele informacji na nasz temat zbiera to urządzenie. A jeszcze rzadziej się zastanawiamy, z kim się tymi informacjami dzieli. Wiele elementów współczesnego telefonu służy zbieraniu informacji ze świata zewnętrznego. Poza mikrofonem, kamerą i aparatem smartfony wyposażone są m.in. w żyroskopy, czujniki światła, a nawet czytniki odcisków palca. Dzięki antenom są w stanie nie tylko odbierać sygnał komórkowy, ale także określać nasze położenie za pomocą sygnału satelitarnego GPS i komunikować się z innymi urządzeniami. To dzięki temu mamy możliwość korzystania w telefonie z domowego internetu Wi-Fi czy płacenia za zakupy NFC.
Wszystkie te elementy smartfona są w stanie zbierać i udostępniać informacje, nawet gdy wydaje nam się, że je wyłączyliśmy. Dlatego tak ważne jest dokładne zapoznanie się z ustawieniami telefonu. Gdy zapytamy Polaków, czy cenią sobie swoją prywatność i zwracają na nią uwagę, aż 75% użytkowników twierdzi, że jest to dla nich ważne, zachowanie swojej prywatności. Lecz powstaje pytanie, czy jesteśmy prywatni? Nasze smartfony zbierają informacje na trzech poziomach: system operacyjny, przeglądarka internetowa oraz aplikacje. Chociaż mogłoby się wydawać, że to tylko zwykły smartfon, to urządzenie wie o nas wszystko. To kopalnia wiedzy o nas samych. Zapisując na telefonie kolejne filmy, zdjęcia i setki innych informacji, nie każdy myśli o tym, że mogą one trafić również na serwery znajdujące się na drugim końcu świata. Tymczasem coraz częściej kopie zapasowe wszystkich zbieranych na smartfonie danych są tworzone w chmurze przez producentów oprogramowania. Daje to możliwość sięgnięcia po te informacje z dowolnego urządzenia, a w przypadku utraty telefonu pomaga je odzyskać i przenieść na nowy aparat. Niestety w praktyce rozwiązanie to niesie poważne zagrożenia. Poza naszą kontrolą gromadzony jest ogrom cennych informacji na nasz temat. Używając smartfona korzystamy z sieci komórkowej oraz internetu. Dlatego informacje o naszych połączeniach telefonicznych oraz internetowych gromadzone są przez operatorów. Jeżeli jakaś firma gromadzi informacje na nasz temat, to przecież zawsze mogą po nie sięgnąć instytucje państwowe. Operatorzy mają obowiązek przechowywać te wszystkie dane przez 12 miesięcy i udostępniać na żądanie uprawnionych podmiotów. Odbywa się to bez jakiejkolwiek zewnętrznej kontroli. Instalujemy różnego rodzaju aplikacje, które mówią o nas wszystko. Takie aplikacje jak FB, Instagram i wiele podobnych zbierają o nas niewyobrażalną liczbę informacji. Zgodę na przesyłanie tych cennych danych wyrażamy przecież sami przy instalacji takiej aplikacji. Przypomnijcie sobie ostatnią aplikację, którą instalowaliście na telefonie. Zanim zaczęła się pobierać, wyświetliła się informacja, do jakich danych będzie miała dostęp. W większości przypadków nie przyglądamy się temu dłużej niż przez chwilę, po czym klikamy zezwól i pobierz, a informacje o nas płyną w świat. Oprogramowanie takie jak SpyFone w sposób niezauważalny dla użytkownika smartfona monitoruje jego działania.
Począwszy od wysyłania SMS-ów, przez śledzenie komunikatorów, takich jak Messenger, Skype, WhatsApp i tym podobnych, aż po podsłuchiwanie rozmów telefonicznych i podglądania haseł. Tego typu oprogramowanie bez problemu lokalizuje również Twój telefon. No i oczywiście robi też zrzuty ekranu. Aplikacje szpiegujące umożliwiają też zazwyczaj dwojaki podsłuch rozmów w czasie rzeczywistym poprzez zdalne, utajone włączenie się do rozmowy oraz nagranie tej rozmowy, którą można odsłuchać po zalogowaniu się do panelu klienta. Smartfony z jednej strony ułatwiają nam życie, ale z drugiej strony nas szpiegują. Czy chcemy, czy nie chcemy, jesteśmy pokoleniem smart. I nasze telefony wiedzą o nas wszystko. Kogo znamy i z kim się przyjaźnimy. Gdzie i z kim jesteśmy, w dzień czy w nocy. Czym się interesujemy, czego nie wiemy, a próbujemy się dowiedzieć. Co planujemy, gdzie wybieramy się po pracy czy na urlop. Nasz własny telefon jest jak taki szpieg, którego nosimy w kieszeni. Każdego dnia. Te wszystkie cenne informacje przekazywane są do głównych serwerów gromadzących informacje. Natomiast główne serwery w połączeniu ze sztuczną inteligencją są w stanie stworzyć nasz własny profil, kim tak naprawdę jesteśmy. No i teraz pytanie, w jakim celu zbierane są te informacje? Odpowiedź tutaj jest prosta. W celu globalnej kontroli. Całkiem nie tak dawno można było sobie jeszcze kupić tak zwany starter do telefonu. Startową kartę SIM, dzięki której mogliśmy zachować jakąś tam anonimowość. Dzisiaj niestety już czegoś takiego nie kupimy. Każda karta SIM jest przypisana imieniem i nazwiskiem do właściciela. I od tego momentu zaczyna się zbiór danych na jego temat. Będziesz niewygodny dla systemu, algorytmy sztucznej inteligencji w mgnieniu oka cię zlokalizują oraz potencjalne miejsca, w których możesz przebywać. Zero wolności i prywatności. Wszystkie urządzenia podłączone do internetu stanowią dla nas duży znak zapytania. Pod przykrywką ułatwiania nam życia nieustannie nas szpiegują. Oprócz smartfonów mamy także nowoczesne telewizory wyposażone w kamery wideo. Każdy nowoczesny telewizor ma już dostęp do sieci internetowej. Mamy latające drony wyposażone w kamery wideo oraz dostęp do sieci. Z jednej strony to wszystko napawać może nas optymizmem, lecz z drugiej strony coraz bardziej ogranicza stopniowo naszą wolność. Nieustanny monitoring i śledzenie przez małe urządzonko, do którego się przyzwyczailiśmy i nosimy je codziennie w kieszeni. W opisie filmu zalinkuję Państwu kilka linków, bardzo ciekawych, dzięki którym dowiecie się, ile informacji już do tej pory zebrał o Was system. Wystarczy być zalogowanym na telefonie i skorzystać z któregoś linka.
A przekonacie się, jakie informacje o Was już zebrano. Aż strach pomyśleć, jak dużo wie o nas system. Należy sobie postawić pytanie, czy jako ludzkość idziemy w dobrą stronę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bądźcie z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i do następnego. Cześć!